Żeby się dostać na MacukYard, to pierwsze co...
No dobrze było.
O, i czy zjazd wytrzyma? 7 osób. Projektowany na jedno. O tak! Siemano, z tej strony Oskar Macuk, a to jest odcinek, w którym dużo skaczemy na rowerach, mało gadamy. Jest duża ekipa crew, są MTB, są BMX-y, ja mam BMX-a tam na dole, więc później będę jeździł na BMX-ie. No i ogólnie jest plastik i latamy i będą sztuczki, więc zapraszam. I pyk, Sebito, Margaretto.
Wylądowałem!
Mega odjechał, a on jeszcze na oponogach jeździ, to jest dopiero.
Ej, ale to i tak jest sukces, tak?
Tak? Zobacz, jaki Seba ma zajebisty ten.
No ja nie umiem
Wisiorek, pokaż Seba.
tej skoczni nie umiem skakać, ale wisiorek mam dobry.
To od dziewczyny dostałeś?
Nie, to ja dostałem sobie, kupiłem. O nie! Jak on to wsiadł?
Widziałeś to? Wojo leci pierwszy raz po długim czasie, bo on miał kontuzję jakąś i teraz już jeździ. Ale zobaczymy, jak jeździ. Dużo dopingu, man!
Dajesz, Wojek!
Czemu jak się ląduje?
Może warto lądować ogólnie.
Tak, tak. Wojto, it's coming, dawaj! Trzeba zrobić ostatnią turię na Harpaganie, słyszałem.
Zrobiłem.
Na Rezi? Wysoko.
Ale jak ja w prawo skręcę, to umrę, a ja skręcam nawet bez trój.
Myślisz, Paluch, uda mu się?
Uda mi się.
Uda mu się, ale za pierwszym razem?
Tak.
Czy ten skok będzie odbyty? Odbyty! Odbyty skok! Pa, pa! It's coming, uwaga, rozpędino i szybnie Maniek.
O nie, no cofnął. Co ty robisz, Wojtek? No teraz, ale wchodzisz i skaczesz od razu, a nie...
Teraz
3 sekundy.
Kuba, it's coming.
O kur...
Kurde, jakbyście widzieli, jak Kuba ostatnio wyskoczył, wyrzucił rower i wpadł rower w stół, to było coś.
Gdzie ty idziesz?
Robisz salto, robiłeś?
No ja tu zawsze robiłem, ale teraz już nie.
No to dawaj. Słuchajcie, teraz się będzie działo. Wiecie, że Kuba ma ciekawą technikę skoku, ale ma bardzo twardy amortyzator, więc Kuba zdecydował, że na BMX-ie będzie jeszcze twardziej, jak wiecie z ostatniego odcinka.
O!
Kurwa mać, ale jakby pegiem dostał to...
Ja już myślałem, że pokierze.
Bo ci heble!
Co on robi, kurwa?
No nie, no Maniek, do trzech razy.
No co ty robisz? Kurwa mać, no przecież...
Przerzucam.
To jest jakaś żenada.
Miał być old school!
Yo, boy! Tu! Ty... Bojo! A to jest Kuba, którego się nie... Ja! Jaki przejeździk! Kuba się wkręcił.
O życiu!
Zapomnij o życiu, leci!
Dawaj!
O kurwa, szybko!
Dobrze! O dobrze!
Maniek, jest, to wytrzymał!
Jest! Wylądował!
Ale myślałem, że się wystrzelisz.
W górę wyciąga, nie?
No, ale tak wyglądało, jakby miał ściąć.
Ale znowu... Ale zawiecham, zawiecham.
Słaby jest. No dobrze było.
Niepotrzebnie, Wojtek.
Dawaj Paprito! O, stylowy skok, stylowy lot. I pyk, fejsika. All day. Takie wejście i piękny skok.
Git, ładnie!
No i pięknie, 29 cali. Dawaj zawrotę. T-Bogiem, dobrze. Dawajcie, jak już zawracacie. O, i... Ale wyskok! O tak! Nagrywamy? Bang, bang! Kubito, niepokonany.
O kurwa! Ale challenge!
Bo często pytacie, czy możecie przyjść na MacukYard. I nie, możecie, możecie jak najbardziej. Właśnie tu chcę wytłumaczyć jak. No. A więc, żeby się dostać na MacukYard, to pierwsze co, to musicie ogarniać skakanie, bo to nie jest miejsce, w którym my się uczymy skakać, bo uczymy się skakać na obozach, do których macie link w opisie. Ale jeżeli chcecie polatać z nami i umiecie skoczyć taką hopę jak tutaj, czyli taką 5-metrowego step-upa, nie 3-metrowego hopę na piasku z ziemi, taką z takiego wybicia, albo jak jeździcie na kozie Kelly Whip 30, to nie zapraszam nie dlatego, że ja nie chcę was tutaj, tylko dlatego, że wy się tu będziecie nudzić, bo z niczego nie będziecie mogli skakać, bo jak nie umiecie z pionowego quartera zjechać.
Kellysa Whipa 30.
Nie no, a znasz kogoś dobrego na Kelly Whipie 30? O, dobrze! Podwójny tapik!
Właśnie o to chodzi. Tomek trochę umie skakać, a jak mu idzie na tej hopie?
A zobaczcie, on ma 14 lat i umie salto. Więc jeżeli macie 14 lat i umiecie salto, to możecie przyjechać. Ktoś napisał ostatnio w komentarzu pod filmem, że ma 14 lat i umie podwójnego flipa. Jeżeli faktycznie tak istniejesz, słuchaj ziomek, przychodź tu i ja cię po prostu...
W szkole w jeden księżyc.
Słuchaj, ja ci opłacę pobyt, ja wszystko dla ciebie zrobię. Jak masz 14 lat i umiesz double flipa, ja będę ci swoim sponsorem.
Przyszedłem.
Co?
Jestem. No weź.
A więc druga rzecz, jeżeli macie umiecie podstawowe skoki, ogarniacie, to nie ma problemu. Napiszcie do mnie na Instagramie, ewentualnie napiszcie gdzieś pod filmem czy coś takiego, żebyście się ze mną skontaktowali i nie ma problemu, żeby tutaj przyjechać. A ja na razie pisały do mnie same dzieci, które, wiecie, skaczą jakieś małe hopki i piszą, czy mogą przyjechać. Tu nie chodzi o to, żeby przyjechać, pozbijać piątki, bo jak chcecie pozbijać piątki, to jeżdżę na zawody, na obozy i w ogóle. Więc jeżeli umiecie skakać, chętnie zapraszam na sesyjkę.
Kurde, jest przypał.
Ale w tym kanionie torku się gną te...
W kanionie torku, tak, tak.
Fucking.
No, a w IT to by nie było takiej mowy w ogóle.
Słuchajcie. Właśnie. Tutaj coś odchodzi.
Całkiem krzywy.
Znaczy fajny jest kanion torku.
Hak się, kurde. Kurde, mocno, kurde. Spróbujemy może łapami naprostować.
Nie, nie robię tego. Ja.
Okej, i co się mówi w takich sytuacjach? Jedzie Kuba, skacze, robi no... nie, Supermana. No i nie wylądował.
Tutaj macie narratora tego Wojtka, co umie double flipa w wieku 14 lat. Przecież nawet nie masz 14 lat.
No i co z tego?
Ale umiesz double flipa. Dobra, i Kuba.
Zakręć z barem, to zrobisz nosedive'a.
O, pięknie, teraz to było. No to można latać dopiero. Dobrze! Kuba, ty jesteś coraz lepszy. Jo, ale flip.
O, wow. O jest!
Wow, ale nisko. Lecisz dużą, Kupson? Lecisz dużą? No to dobra.
Lecimy?
Lecimy duże. A ty też lecisz, Seba?
Co?
Dużą.
Po co?
No, żeby pokazać, że umiesz.
Nie wiem.
Gdybyście chcieli pytać, to ta mała hopa ma przelotu 4 metry. Ta duża 7. Dlatego ta duża jest większa. Dużo się leci. I jak małej nie polecicie, do dużej też nie polecicie. A Kuba poleciał małą i teraz pewnie zrobi na salto na dużej, a to jest hardcore.
Hop za saltem od Kuby. Albo Kuba ma dzisiaj dzień taki dziwny, taki nie w stylu Kuby.
Super flip!
Także może być to no-hander. Nagrywaj, Karolina.
O, uwaga, dobra. I przyspieszenie świetlne.
Podwyższonego ryzyka, wiesz o co chodzi? Dobra. No kurde, totalnie nie wyszło. Dobra, teraz, znowu teraz ja. Zamiast złapać, to odbiłem ją w dół. Jaki turboflip! Jestem super zadowolony z moich barspinów. Bardzo je kocham. Może nie są jakieś najpiękniejsze, może nie wychodzą mi z każdej próby, może nie umiem zrobić przez hopę, tylko na półkę, ale jestem z nich dumny. Bardzo długo z tym walczyłem. A teraz czasami robię.
O, ale jaki przytrzymany to jest zawodniczy zawodnik. O! O! Ale przeszli.
Oj, półtorej flipa do case'a, ale na poduszka wybaczyła. Ja teraz na BMX się latam. Może mi się uda wbić tam na górę na pegi. To byłaby czadowa akcja.
To jest fajna kamera, naprawdę. Tak widać. Czekaj. Nie, nie wiem, jak to zrobić, czekaj. No, dobra, nieważne.
A co ty chcesz zrobić?
Nie no.
Łajcio.
Salto tutaj i tutaj barspin.
Bany hopa.
Więc uważajcie.
Ej, to będzie całkiem łajcior.
Barspin salto tutaj.
Obie bany hopa.
Stój, stój, stój.
Ej, co odwróćmy?
Patrz, będziemy się widzieli.
Kurwa, ale sprytne nagrywa się. Co mamy mówić?
Że zapraszamy na Zakopańską.
Zapraszamy na kanał Zakopańsko na YouTube i tam są lepsze filmy, no nie będę ukrywał.
No, takie...
Tu się pojawi film.
No pewnie, że zapraszamy. No i dawajcie donaty, bo nie mamy, ale kamery nie mamy też.
Nie, nie, nie pojawi link. Coś ten. Macie donaty? Takie...
Ej, no łajcior!
Yeah! No i łajcior! Ajajaj.
Czy zjazd wytrzyma? 7 osób. Był projektowany na jedną. I w sumie było idealnie, jakbyś trzymał. To
Mam wrażenie, że jest
Drugi gracz.
Tak.
I trzeci gracz.
gamer.
Pek.
Playback jest dla cipek. Prawdziwi gracze skaczą na twardo.
na twardą
Fucking! Nieważne.
Znamy odpowiedź, ale czy penis ma kość?
Nie ma.
Tak, że jak będziesz wpierdalał mleko, to urośnie?
Oj, tu zoomer. I patrzę. I naprzód! Jest! No, po co on wysiadł?
Fucking. Rower i trawka to szkolna... A nie, jaka szkolna, nie. Rower i trawka to szkolna zajawka.
On właśnie nie wygląda jak taki Tomek.
No co ty, no.
Lecimy z chłopakami sesyjkę na małej linii, bo już jest za ciemno na dużą. Tam na razie jest step down, jak wiecie, bo zdjęliśmy RSI, więc step down znaczy, że wybicie jest wyżej niż lądowanie. Jest trochę hardkorowo, ale ogólnie my jesteśmy dobrzy zawodnicy, więc hardkorowcami, więc dajemy radę jakoś.
Hardkorowcami jest.
Teraz mamy grę w zaufanie, paluch będzie skakał, a oni tu stoją, jak ich zahaczy, to ich zrzuci.
A ty tu siedzisz.
Więc on się wywróci, a oni spadną z wysokości.
Sorry.
No i leci młody G.
O, siema!
O, młody G do...
O,
Wow.
Pierwszej sebo. O kurwa!
Dawaj paluch na jakąś sztuczkę.
Nie połam mnie, Tomek.
Sztuczki fajne.
Rozpinka?
Trochę.
Iś.
Jest!
O, jednak nie.
Coś.
Nie, coś fajnego.
Fajne.
Coś fajnego po prostu.
Bardzo dobrze.
Sprawa wygląda tak, że jestem mądry, ale jestem taki sam mądry.
Dobra, uspokój się.
No. Co on robi?
O kurczę, pieczur. Ale był full
Ogólnie nagrywanie jest tak ciężkie. Ja muszę patrzeć w ekran?
I na was.
Nie, to jest straszne. A do czego się nadajesz?
Do polskiego freeride'u.